Święta to przepiękny czas w roku, który kojarzy nam się z aromatem piernika, pomarańczy, z prezentami, ze spędzaniem czasu z bliskimi, ale jest też to czas, w którym nasze jedzenie wygląda inaczej niż zazwyczaj. I o ile dla wielu osób jest to totalnie czas bez wad, to w przypadku osób, które mają zaburzoną relację z jedzeniem, może to być już nieco stresujący okres, więc dzisiaj trochę o tym pogadamy. Ale jeśli jesteś na moim kanale pierwszy raz, to hejka, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale pomagam zabieganym jeść zdrowiej oraz pomagam naprawić relacje z jedzeniem. Więc jeśli interesują Cię tego typu treści, to koniecznie subskrybuj mój kanał, by nie przegapić innych filmów. Dzisiejszy film jest idealnym materiałem dla osób, które mają zaburzoną relację z jedzeniem i opowiem Wam trochę, jak przeżyć te święta i choć trochę skorzystać z tego czasu, więc dzisiaj właśnie trochę na ten temat. Zanim przejdziemy do dzisiejszego materiału, chciałabym tylko sprostować, dlaczego nie było ostatnio filmów. W sumie przez dwa tygodnie nie wrzucałam żadnego filmu, co wynika oczywiście z tego, że po mojej podróży w Azji, która była wspaniała i na których swoją drogą się zaręczyłam, tutaj fotka, doszło do tego po prostu, że strasznie się rozchorowałam, już w sumie w Azji byłam chora, bo wyglądałam na tych wakacjach tak. No a nie miałam nagranych materiałów aż na taki zapas, dlatego też po prostu dałam sobie czas, żeby wyzdrowieć i żeby wrócić do sił, co zajęło mi więcej czasu niż zazwyczaj. Natomiast też nie chciałam tak się forsować i wrzucać filmu lub wrzucać byle czego, byleby to po prostu było na kanale, dlatego filmów nie było, natomiast film jest dzisiaj i będzie również za tydzień. Za tydzień będzie to ocena diety Agi Kirchner, Kirchner, na którą, na którą czekacie, bo dostawałam takich komentarzy bardzo dużo. No i już nie przedłużam, jak już się wytłumaczyłam, to wracamy do tematu dzisiejszego filmu. W swojej pracy jako dietetyk bardzo często spotykam ludzi, którzy mają zaburzoną relację z jedzeniem i zaburzony taki pogląd swojej sylwetki i takie osoby panicznie boją się przytycia. I właśnie czas świąteczny u takich osób bywa bardzo, bardzo stresujący, z tego względu, że często są to osoby, które po prostu mają taką konieczność kontroli nad jedzeniem takiej w stu procentach. Że oni chcą wiedzieć, ile co ma kalorii, jak to zostało przygotowane, żeby sobie chociaż to oszacować i tak dalej. No a święta jest to taki czas, w którym na przykład odwiedzamy swoją rodzinę, babcię, ciocię i w ogóle. No i często są nam serwowane różne dania, no których za bardzo nie wiemy, jak one zostały przygotowane, ile mają kalorii i tak dalej, no bo na przykład rodzina, która to przygotowuje, może nie do końca na to zwracać uwagę. I u takich osób taki włącza się paniczny strach, że jak na przykład to zjedzą, to przytyją z tego względu właśnie, że nie mają świadomości, ile to ma kalorii i jak generalnie to zostało właśnie przyrządzone. I tutaj chcę powiedzieć jedną ważną rzecz. Masa ciała to liczba i ta liczba nie powinna ściśle korelować z poczuciem własnej wartości. Tak dla zobrazowania, żeby nie było, że jakby nie wiem, o czym mówię. Tutaj jest zdjęcie, na którym ważyłam czterdzieści osiem kilogramów i ja tutaj czułam się źle ze sobą, czułam się niepewna siebie, moja samoocena była niska i ja tutaj jeszcze uważałam, że przydałoby mi się jeszcze trochę schudnąć, że nie wyglądam dobrze, właśnie dlatego, że jestem za gruba. Natomiast na tym zdjęciu ważę pięćdziesiąt osiem kilogramów, czuję się dużo lepiej, moja samoocena i pewność siebie jest znacznie większa, mam więcej siły do działania i też mam po prostu więcej mi się chce. Więc jakby tutaj ewidentnie widać, na moim przykładzie chociażby, Że ta masa, w sensie, że ta liczba, ta masa ciała jakby nie powinna wpływać na to, jaką macie samoocenę. I tutaj, żeby było jasne, nie chodzi mi o to, że nasz wygląd nie wpływa na naszą samoocenę, po prostu chodzi mi o to, że sama liczba, sama masa ciała nie powinna wyznaczać tego, jak my się czujemy. Że na przykład wiele, wiele razy słyszę taki tekst. Jakbym ważyła pięć kilo mniej, to bym się...
Ogromnie lepiej czuła, lepiej ze sobą. Wtedy byłabym wartościowa. Wtedy mogłabym mieć wyższą samoocenę, ale teraz? Teraz nie mogę.
Więc to, ile ważysz, naprawdę nie wyznacza, jaką jesteś osobą. I z takich przyświątecznych rad dla osób, które mają taką zaburzoną relację z jedzeniem, czy też zaburzoną relację ze swoim ciałem, no to chcę Wam powiedzieć, żebyście nie ważyli się kompletnie po świętach, czy w tym okresie świątecznym, kiedy Wasza dieta wygląda całkiem inaczej niż zazwyczaj. Więc nie waż się codziennie czy co dwa dni, daj sobie powrót do swojej rutyny, bo tak naprawdę na masę ciała wpływa znacznie więcej czynników niż samo jedzenie. Oczywiście chodzi mi o takie skoki, ale jak już nie wytrzymasz i zważysz się i zobaczysz wynik trzy cztery kilogramy wyższy niż zazwyczaj, to też nie wpadaj w panikę, bo to nie oznacza, że masz trzy cztery kilogramy więcej tkanki tłuszczowej niż wcześniej. Świąteczna żywność to nie jest to żywność, która zawiera jakąś ogromną ilość błonnika i przez to na przykład możesz mieć wolniejszą perystaltykę jelit i po prostu możesz mieć wyższą masę ciała ze względu na tą treść kałową, która też swoje waży. Natomiast po powrocie do swojej rutyny, gdzie Twoja dieta będzie obfitować w większej ilości błonnika, większą ilość wody, to to wszystko powinno się na spokojnie uregulować. Kolejną kwestią jeszcze jest to, że te potrawy wigilijne zazwyczaj zawierają sporo sodu, tak? No a sól też wpływa ewidentnie na zatrzymanie wody w naszym organizmie, więc to również będzie przekładało się na wyższy wynik na wadze. Ale znowu po powrocie do swojej rutyny, gdzie tak jak już powiedziałam, będziesz pić więcej wody i Twoje jedzenie będzie bardziej uregulowane, zawierało więcej błonnika, no to wszystko to ładnie z Ciebie zejdzie. Tak dla zobrazowania, żebyś wiedziała, że nie musisz się tak naprawdę niczego obawiać. Żeby przytyć jeden kilogram tkanki tłuszczowej w tym świątecznym okresie, musiałabyś jeść na przykład swoje zapotrzebowanie kaloryczne, tak? I załóżmy, że jest to dwa tysiące kalorii, czyli musiałabyś zjeść i te dwa tysiące kalorii i dodatkowo osiemdziesiąt osiem pierogów, żeby przybrać około jeden kilogram tkanki tłuszczowej. Więc no, nie oszukujmy się, ale jest to spory wynik. No i zazwyczaj w standardowych warunkach średniego rozmiaru kobieta no raczej nie zje i swojego zapotrzebowania, i tyle pierogów. Oczywiście to jest wszystko tak bardziej obrazowo i przykładowo przedstawione. I idąc dalej, jeśli czujesz, że komentarze rodziny mogą na Ciebie wpłynąć i mogą Cię zranić, bo na przykład ktoś będzie się Ciebie dopytywał, jak Twoja dieta albo cokolwiek innego, to może powiedz zaufanej osobie, która będzie na tym wydarzeniu również, że nie czujesz się za dobrze, za bardzo, kiedy słyszysz takie komentarze, jak wygląda Twoja obecna relacja z jedzeniem i po prostu poproś ją o wsparcie i możliwe, że kiedy pojawi się przy stole jakiś niestosowny komentarz, to taka osoba jakoś zareaguje, skomentuje i po prostu da Ci takie wsparcie, że będziesz czuła, że nie jesteś z tym sama. I to często może wydawać się bardzo błahe, ale naprawdę działa bardzo fajnie. I pamiętaj, że święta trwają tylko trzy dni, więc tak naprawdę nie jest to czas, który drastycznie może wpłynąć na Twoją sylwetkę.
A postaraj się spędzić ten czas ze sobą, z rodziną, na odpoczynku, na cieszeniu się tą całą atmosferą, a nie na ograniczaniu siebie i wyrzutach sumienia względem siebie, bo wiadomo, że to działa zawsze ze zdwojoną siłą. Jeśli będziemy sobie ograniczać to jedzenie, no to szansa na taki napad jedzenia jest dużo wyższa, niż jak po prostu zjemy sobie to, na co mamy ochotę i będziemy wobec siebie wyrozumiali w tym czasie. Jeśli ten problem Cię nie dotyczy, to koniecznie prześlij ją innej osobie, której może on pomóc. Ja trzymam bardzo mocno za Was kciuki i uwierzcie mi, te trzy dni nie wpłyną drastycznie, a może być to naprawdę fajny czas, w którym odpoczniecie i naładujecie trochę baterię. Więc ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, no i widzimy się za tydzień w czwartek. Hejka!